27.
Doświadczenia wykazują, że komputer wrzucony do wody tonie. Natomiast szef zaczyna instynktownie pływać. I już wkrótce czuje się w nowym środowisku doskonale.
Ty ciągle o komputerach, no a może nie wszyscy wiedzą, co to jest.
To zaraz wyjaśnimy. Znajdujemy się w stołecznym ośrodku elektronicznej techniki obliczeniowej. Może zaczniemy od istotnego dla nas pytania. Co to jest komputer?
Jest to programowane urządzenie służące do cyklicznego wykonywania obliczeń. Komputery znalazły zastosowanie przede wszystkim w zarządzaniu, zastosowanie w gospodarce narodowej i dzięki możliwości współpracy z urządzeniami typu czujniki, jak na przykład termometry czy manometry, mogą służyć do sterowania procesami typu ciągłego, jak na przykład procesy technologiczne czy loty kosmiczne.
Tak, powstaje pytanie, żeby problem właściwie, żeby te ogromne możliwości jak najlepiej wykorzystać. Ale to już chyba zależy tylko od szefów.
Więc ogólnie rzecz biorąc należy stwierdzić, że nowoczesna natura komputera wymaga takiego samego zastosowania. To znaczy ludzie stosujący komputery, a w tym wypadku kadra kierownicza, musi podejść do nich w sposób nowoczesny, a jednocześnie z pełną świadomością tego, czego od komputera się wymaga. Z tym chyba jeszcze nie jest najlepiej.
Dziękuję. Miejmy nadzieję, że ta rewolucja informacyjna pozwoli nam uniknąć szeregu niesprawiedliwości polegających na spekulacji informacją. Zniknie mnóstwo znanych nam sytuacji, gdzie ci, co wiedzą, pasożytują na tych, co nie wiedzą. Komputer albowiem nie poddaje się naciskom personalnym, nie kłamie, nie gubi papierków, nie podaje fałszywych wskaźników, żeby dostać premię. Może komputer po prostu nadaje się lepiej do tej pracy od człowieka?
Bzdura! W naszych warunkach decyduje prawidłowa koncepcja odgórna. Szef nie musi się znać na komputerach. Wystarczy, że dobrze pokieruje tymi, co się znają. W oparciu o odpowiednie dyrektywy.
A nie sądzicie, panowie, że wykonywanie dyrektyw w tej chwili już nie wystarcza?